Witam serdecznie wszystkich w moim kolejnym filmie. Dzisiaj pytanie i odpowiedzi związane z poprzednim filmem związanym z Piastami Śląskimi. Przechodzimy do pytań użytkowników. Użytkownik Mielczanic sto pyta się: z chęcią bym usłyszał dalsze losy władców na tamtych ziemiach. Przede wszystkim ciekawe są dalsze losy Śląska, w szczególności przed oraz w trakcie wojen husyckich. Polityka zależności oraz koneksje. Pozdrawiam, liczę na film. I również drugie tutaj pytanie od użytkownika, w zasadzie możemy je połączyć, bo one są trochę podobne do siebie. Artur Zagaj pyta się, czy Rzym, w nawiasie Wielka Nierządnica, zakończyła panowanie Piastów? W zasadzie to zakończenie panowania Piastów Śląskich możemy przypisać królowi Czech Janowi Luksemburskiemu. Na filmie wspominam o tym, że zawarł on układ dynastyczny z księciem wrocławskim Henrykiem szóstym Dobrym, ale to wszystko tak naprawdę wpisywało się w cały ciąg układów, cały ciąg hołdów złożonych w roku tysiąc trzysta dwudziestym siódmym i na przykład hołd złożyli wszyscy książęta górnośląscy: Raciborski, Oświęcimski, Cieszyński, Opolski i inni. A znowu za nimi poszli książęta dolnośląscy: Ścinawski, Oleśnicki, Żagański, Legnicko-Brzeski. Czemu tak się stało? To jest dobre pytanie. W zasadzie tutaj możemy tylko przytoczyć zapiski kronikarza polskiego Janko z Czarnkowa, który pisał, że więcej podarunkami i obłudą swoich dworaków oraz obietnicami podstępnymi zwiedzeni, aniżeli najazdem zbrojnym pokonani. Wychodzi więc na to, że kierowali się bardziej możliwością zawarcia ugody i sojuszu z bardzo potężnym sąsiadem niż pod wpływem groźby z jego strony. Trzeba też mieć na uwadze, że Jan Luksemburski nosił tytuł króla polskiego, co też mogło mieć wpływ na decyzje podejmowane przez Piastów Śląskich. I dopiero Jan Luksemburski zrzeka się tego tytułu na rzecz Kazimierza Wielkiego. Na Dolnym Śląsku pozostało tylko kilka niezależnych księstw: głogowskie, świdnickie, jaworskie, ziębickie i otmuchowsko-nyskie. W księstwie głogowskim rządził Przemko pierwszy, który no niespodziewanie umiera, prawdopodobnie otruty. Kolejny odpadł książę Ziębicki z powodu długów. Księstwo otmuchowsko-nyskie było we władaniu biskupów wrocławskich i ci co prawda uznali patronat Czech, ale pozostawali wciąż w dużej mierze niezależni, a samo biskupstwo wrocławskie, warto wspomnieć, aż do roku tysiąc osiemset dwunastego wchodziło w skład struktury Kościoła Polskiego. No i ostatnio odpadają księstwa świdnickie i jaworskie kilka lat po śmierci swojego władcy Bolka drugiego Małego. Politykę Jana Luksemburskiego kontynuuje jego syn Karol czwarty, kolejny król Czech. To jest ten Karol od tego sławnego mostu Karola w Pradze.
I Karol czwarty nosi już tytuł cesarza świętego Cesarstwa Rzymskiego, ale jest to tak de facto tylko tytuł, bo on jest raczej skupiony na sprawach czeskich. Co ciekawe, jego żoną, a zarazem cesarzową rzymską jest księżniczka piastowska Anna ze Świdnicy. Czyli sami widzicie, jak tutaj jest skomplikowany ten układ polityczny, jak te rody wzajemnie między sobą przenikają, jak zawierają sojusze, jak zwalczają siebie. No, liczyły się tylko i wyłącznie układy, praktycznie kwestie narodowościowe tutaj nie odgrywały żadnej roli. Dalej lecimy z historią. Ci schołdowani książęta, którzy przeżyli, no praktycznie byli już całkowicie zgermanizowani. No, na przykład książę Oleśnicki Konrad Biały brał udział w bitwie pod Grunwaldem, no ale po stronie krzyżackiej. No mało tego, tam walczyła cała, cała chorągiew śląska. Jak przyjrzymy się na tym sławnym obrazie Matejki, to możemy tam dostrzec tych Piastów śląskich. Tam na samym dole jest rycerz, który trzyma tarczę z czarnym orłem na złotym tle. No to jest właśnie herb Piastów Śląskich. Podczas wojen husyckich postawa Piastów Śląskich też nie była jednoznaczna. Część z tych Piastów, którzy pozostali u władzy, zawiązała konfederację antyhusycką, a na przykład jeden Piast, książę opolski Bolko piąty, przyłączył się do ruchu husyckiego. Także no tutaj w gronie tych książąt nie było e, wspólnego stanowiska w sprawie ruchu, czy też zwalczania ruchu husyckiego. Pod koniec piętnastego wieku Piastowie śląscy rządzili już tylko w jednym księstwie legnicko-brzeskim. Także możemy mówić, że tutaj ród Piastów na Śląsku praktycznie już upadł, no ale zamiast tego pojawiają się inne rody i tak na przykład swoją pozycję wzmacnia ród Hohenzollerów. Żebyśmy sobie tutaj jeszcze usystematyzowali te wszystkie wydarzenia, które miały miejsce. Śląsk jest w tym momencie cały czas częścią korony Czech, a dopiero na początku szesnastego wieku, kiedy umiera bezdzietnie, praktycznie bezdzietnie król Ludwik Jagiellończyk, koronę Czech i Węgier po nim przyjmuje austriacki arcyksiążę Ferdynand z rodu Habsburgów. Śląsk więc staje się częścią no, wielonarodowej monarchii Habsburgów, która przez najbliższe czterysta lat decyduje o porządku w tej części Europy, w Europie Środkowej praktycznie. I dopiero, dopiero w osiemnastym wieku, po wojnach śląskich, Śląsk staje się częścią Prus. Ostatni Piastowie, którzy rządzili w księstwie legnicko-brzeskim, przeszli nawet na protestantyzm, co oczywiście było no, nie w smak katolickim Habsburgom.
I tak tutaj dochodzimy do postaci Jerzego Wilhelma, który umiera w roku tysiąc sześćset siedemdziesiątym piątym. No i to jest ostatni książę piastowski. Więcej, więcej książąt no już po prostu nie ma. To jest oczywiście historia w bardzo dużym skrócie, bo ona jest bardzo zawiła i bardzo wielowątkowa. I tak w zasadzie moglibyśmy zakończyć całą tą opowieść o Piastach Śląskich, gdyby nie jeden szczegół. Na Dolnym Śląsku w którymś momencie pojawia się ród, który nazywa się Hochbergowie. I oni przejmują między innymi Zamek Książ, ten wybudowany przez Piasta Śląskiego Bolka Surowego. Stają się właścicielami ziemskimi, posiadają kopalnie, w którymś momencie zmieniają nazwisko na Hochbergowie i u szczytu, u szczytu swojej potęgi są jedną z najbardziej bogatych rodzin w Cesarstwie Niemieckim. I co ciekawe, ci Hochbergowie byli spokrewnieni z Piastami Śląskimi, ale po bardzo, ale to bardzo odległej kądzieli. I oni się do tych Piastów Śląskich odwoływali. To im w pewnym sensie pomagało legitymizować władzę na terenach czy na zamku zajmowanym dawniej przez Piasta. Hochbergowie odwoływali się do tradycji Piastów Śląskich między innymi poprzez imiona. I tak na przykład jeden z synów księżnej Daisy miał na imię Bolko, Bolko Konrad von Hochberg. A Bolko to jest przecież piastowskie imię, skrót od Bolesława. I choćby tutaj warto wspomnieć postać Bolka Surowego, Bolesława Rogatki czy Bolesława Krzywoustego. Mało tego, dzisiaj żyje jeszcze jeden potomek Hochbergów, ostatni wnuk księżnej Daisy, który często odwiedza Zamek Książ i on również ma na imię Bolko. Mało tego, te spokrewnienie piastowskie Hochbergów miało być również wykorzystane u schyłku pierwszej wojny światowej, kiedy to pojawiła się szansa, opcja na odzyskanie niepodległości przez Polskę i być może odbudowy monarchii. I tutaj prawdopodobnie, podkreślam, brano pod uwagę na króla, na odbudowę tronu polskiego Jana Henryka piętnastego Hochberga lub jego syna Aleksandra. Prawdopodobnie, bo z tego, co się orientuję, to te zapiski na ten temat pojawiły się tylko we wspomnieniach księżnej Daisy. No i właśnie tutaj te ich związki, odległe związki, bądź co bądź z Piastami Śląskimi miały być elementem, który by legitymizował ich ewentualną władzę przy odbudowie monarchii w Polsce. No tak się jednak nie stało. Natomiast jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat historii Hochbergów, to na moim blogu wrzucę filmik do bardzo ciekawego wykładu właśnie na temat rodu Hochbergów. Jeżeli macie wolną chwilę, to zapraszam do jego obejrzenia. Link będzie po, poniżej filmu. Oprócz Hochbergów do Piastów Śląskich odwoływał się także kolejny wielki ród Śląska, Schaffgotschowie, którzy to na początku osiemnastego wieku uzyskali prawo, pozwolenie do włączenia herbu Piastów Śląskich do swojego herbu Schaffgotschów. I tak de facto to właśnie Schaffgotschowie formalnie mogą mówić o sobie, że są spadkobiercami Piastów Śląskich. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Czekajcie na nasze kolejne produkcje. Już w przyszłym tygodniu powinien pojawić się nowy film na naszym kanale. Ja tymczasem zapraszam do subskrybowania kanału oraz do wchodzenia na mojego bloga. Jest tam artykuł z tym filmem, o którym wspominałem. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.